Witam, ja jestem mister PatiBoy, a wy oglądacie kolejny odcinek Spider-Man dwa.
There he is. I'm sorry. There's no one allowed on this train. It's out of service. So are you.
A, trochę mi się statystyki pozmieniały, mm, dlatego że raz już nakręciłem, niestety dźwięk z gry mi się nie nagrał, e, po czym strasznie ubolewam, bo musiałem grę przechodzić od samego początku.
Wise guy.
W ogóle mi się to nie podoba, znaczy no teraz już przeszedłem, ale... Ale szczerze mówiąc, jak na przechodzenie całej gry od nowa, to mi dużo nie zajęło. Ale to tylko dlatego, że ta gra jest bardzo krótka. I to może to jest... Nie, no to na pewno jest tym spowodowane. Trochę ich się tu narobiło, co mi się nie za bardzo podoba. Chciałbym zdobyć dodatkową umiejętność, to by mi się przydało. No dawaj, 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 włączaj no! Jest, nareszcie. Posz, poszedł kombos. No co? Fuck! Nie, nie przewidywałem, że ich będzie więcej. Ja pierdzielę. Przecież miałeś wyłączone to. Kurczę, no. A, o czym ja wam chciałem powiedzieć? Mm. Ach, no zaraz zginę jak nic. Na razie wam nic nie powiem, bo próbuję się skupić na rozwaleniem tych oto niegrzecznych panów, których... No giń! Co za... Parysztet jakiś. Dziękujemy bardzo. Rozgrywka zakończona. <laughs> Nie, nie do końca zakończona. Mamy tu jeszcze kilku niegrzecznych e, przeciwników do załatwienia. Tu gdzieś powinien być. Tu jest. Wiedziałem.
You and me, pajama.
No wal w niego, co za jaki paryżdedy. Nie lubię, nie lubię tego. A, jeszcze ich... Mogliby już poz... A, a ten, no ten jeszcze żyje, no to...
Looky what we...
Pisało complete, a jeszcze nie zaliczone do końca. No to sorry, sorry was bardzo, co to w ogóle jest. A, wiem, o czym wam chciałem powiedzieć. Mm, pewnie większość wie, co to Minecraft i...
Ostatnio sobie w niego pogrywałem. Mm, nic na, na niego nie mam za-, na zamiaru jeszcze nakręcić. Znaczy mam zamiar, ale to chwilowo jest wstrzymane. E, oczekuję na drugą osobę, bo mm, chciałem zrobić jakby serię na dwóch graczy. Mm, oczekuję na drugiego gracza. Mam już go wybranego, tylko czekam, aż pozałatwia sobie sprawy z komputerem. E, I teraz tak, bo mm, Minecraft to jest bardzo fajna gra, ale mówią, że kiedyś była fajniejsza. Ja uważam, że, że Notch robi dobrze, że ją cały czas ulepsza i jakby ją ulepsza w stronę R P G a, bo niektórzy mówią, że to jest ulepszanie w stronę R P G a. Ja uważam, że te całe ulepszenie w stronę R P G a jest bardzo fajne. Okej, chyba o, trzeba tak.
Not so fast, Doc. I need to see your ticket.
I bardzo przyjemne i to właśnie jest e, dzięki temu fajniejsza gra, bo mm, ciekawsza, więcej do, ma zaofe- do zaoferowania. Mm. Jak wiemy, Minecraft się nie kończy, chociaż teraz po tym przeróbce, że smok niby, że jak się zabije smoka, to koniec, ale i tak możemy grać dalej, więc taki marny to koniec.
Turn back now, Wallcrawler, or things won't go well for you. Let Mary Jane go. It's me you want.
No ale przecież to nie byłoby głupie, jeżeli mielibyśmy załatwić, e, mielibyśmy skończyć nasze, poś-, na-, nasze na przykład sześć, sześć, dwunastogodzinne poświęcenie na tej grze, albo nawet więcej.
Jump off the train. Hold still.
No, ja uważam, że gra bardzo fajna, bardzo przyjemna. Hmm.
I
Ten doktor to mnie cały czas denerwuje. Chyba nikt nie lubi lekarzy, ale bez przesady. Żeby lekarz był tak upierdliwy. Co to on robi? Co on robi? Co? A, odmontował mnie, super. Mam nadzieję, że się wyrobię, bo ostatnio się nie wyrobiłem.
more than
Śmietniki? LOL!
jump off.
Śmietniki to ja jeszcze rozumiem, ale... Chociaż nie, no. Ławki? No, ławką we mnie rzucano, co za jaki bydlak.
Hold still.
O nie, te, te. Mm, wózki na parówki. <laughs> Na hot dogi znaczy się. Widzieliście to? Chyba zrobiłem sobie blokadę. <laughs>
Excuse me.
Jump and...
This seat taken.
Okej.
Jump off the train.
No co teraz? A samochody? Jakiś żart. No przecież... Tak, no taksówką jeszcze rzuca.
Fit now.
Jezus. Bez przesady. Nie wyobrażałem sobie, że takie będzie, będzie, będzie robił rzeczy.
Jump off the train and save yourself.
No dobra, taksówki ci się chyba zaraz skończą, co nie? No. Ale macki nie za bardzo chcą mu się skończyć. Jump and... And nic. Okej, załatwmy go, załatwmy go. Spierdzielił. O fuck, o fuck, o. Slow motion. Uuu, bardzo przyjemne. Przynajmniej przeżyliśmy tamto. <coughs> Przepraszam. Ciekawe, co teraz będzie nas czekać. Popyla sobie na tych powalonych.
That's right, Spidey. Come into my web.
All right, Doc. I know you're around here somewhere.
No jest tu, jest tu.
Maybe handling this a little sneaky-like will save some wear and tear on the Spidey threads.
Mm-hmm. Coś tu przydałoby się. A, dobra, już pamiętam. Niestety mnie tu już za bardzo nic nie zaskoczy, bo przechodziłem już tą planszę, ale specjalnie dla was mogę e, udawać, że nic nie wiem. <laughs> Chociaż nie preferuję, żeby ktoś udawał. Fuck, gdzie to? A! O fuck! Nie, nie orientuję się, gdzie jestem. Dosyć ciemno. Hmm. Ale jak chcecie, to... Znaczy, może poprawię jednak. Gdzie to były wideo? Chyba wideo. Było brightness? <gasps> Jest. A za jasno będzie. O, tak będzie fajnie chyba. Okej, jest git. Chociaż nadal tu jest ciemno. A już jest jaśnie, więc powinno być lepiej. Ale nie oferuję wam, że będzie lepiej, bo tak mi się wydaje, że jak ja sobie biorę bright, jak sobie biorę jasność i poprawiam, to i tak chyba jak się nagrywa, to i tak jest ciemno. Nie wiem, nie orientuję się w tym. Bo nie pamiętam, bo nigdy jeszcze nie musiałem używać tego. Coś mnie widzi? Nie. No to, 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 to jakaś ściema. A, turulu, turulu, tu jesteś. Gdzie mam iść? Gdzie ja mam iść? A, tu. Tak, zamiast rozwalać wrogów, to ja latam za jakimiś wieżyczkami, ja rozwalam. Wiecie co? Może ja sobie te wieżyczki daruję. Co, na to, co wy na to? Nie no, trzeba je zniszczyć. Chociaż chwilę, da, daję za nie punkty w ogóle. Pff, nie daję. Dziękuję bardzo. Odpowiedziałem sobie na pytanie. Olejmy te powalone wieżyczki. Chociaż ich to...
I'm gonna get...
Ich można rozwalić. Bo za nich już są punkty.
Morda kapciu. Włączył się alarm bombowo. To tylko, że to liczy tylko na to, żeby się was przyszło więcej. Ale to będę musiał rozwalić tak czy inaczej. Bo to może mi przeszkadzać. Ło, fuck, fuck! Ahaha! Nie ma, nie ma, nie ma lipy. Nie ma wieżyczek, nie ma lipy. Mm, co teraz? A, tutaj to. Coś mnie cały czas widzi? A, to. Nawet nie wiem, to chyba kamerka tylko jest. Mało przyda- przydatna. W ogóle to są same mało przydatne rzeczy, więc... Po co w ogóle takie coś robią? Co nie? A po to, żeby mnie podenerwować zapewne. O, jeszcze tu jest jedna wieżyczka. Ona by mi chyba nie wadziła. No ale cóż, jak już rozwalam wszystko, to rozwalam wszystko. Nie ma, że nie ma, że nie rozwalam, rozwalam wszystko. Ciekawe, kto zamontował te tam wieżyczki. Może jeszcze Spider-Man.
Quit it!
Bombowo, ci będą strzelać we mnie. A ja nawet nie mam... Fuck, zapomniałem, że oni tej, tego... Jakby... Jakby czaru mogą używać. Znaczy oni mają taki wmontowany... Mm, kurde, taki, taki, taki zegarek mają i tam ustawiają. Nie wiem, tak to, tak to wygląda, jakby mieli zegarek. Może uda mi się wam pokazać. Tylko ty we mnie nie strzelaj, to pokażę im. O, tam, ta, o, tu właśnie na ręku jak jest. O, tu właśnie na ręku. Po prawo. O, takie pomarańczowe. Ach, w końcu jeszcze... Ja wam będę pokazywał, w końcu mnie ubije dziad. Wombo combo. Okej, co tu mamy? O nie. O nie. Dobra, tu już tak chyba nic nie ma ciekawego. A jeżeli coś pominąłem, to zapewne wy takiego błędu jak ja nie zrobicie. I znajdziecie wszystkie możliwe tutaj... Yy... Chwila, moje na chwilowo mam takie statystyki, ale zapewne wy znajdziecie sobie więcej, bo akurat wy nie nagrywacie i macie czas.
Has to be around here somewhere.
Ja jednak nagrywam i wolałbym pomijać, yy, znaczy no nie to, że pomijać, ale może to, co ci zbędne, to, to, to niepotrzebne, co nie? No co jest? Przecież go siecią zaatakowałem, a... Fakt, ten głos dla mnie nie, nie jest, świadczy o dobrych manierach.
Moja sytuacja jest chwilowo mało pozytywna. Dobrze, już jest bardziej pozytywna. Jest jeden. A tego mi starczy chyba. O, teraz musiał... Fuck, musiało teraz zgasnąć. Ale tu mamy dodatkową moc. Trochę tak czuję się, tak zbierając tą, tą kulkę jak, jak Pac-Man, wiecie, tam jak, jak on zbierał, no tak wiem, tu przejście, ale to już coś może być na górze. Jak Pac-Man, który zbierał te większe kulki, żeby zjeść, zjeść tego ducha. Zjeść te duchy, co nie? Tak mi to trochę tylko przypomina, nie wiem jak wam. Ale mi tak to trochę przypomina. Zebrałem to? <laughs> Chyba ta. Jumbo Boy. Jestem Jumbo. Okej, dobrze. No jeszcze tych, no, tych panów strasznie dużo tu jest. Szczerze mówiąc, czuję się trochę niedowartościowany. E, bo... Bo muszę jakąś chyba sobie nag- nagrać teraz jakąś grę w strzelaninkę. Jeszcze pomyślę nad jaką gr- jaka to gra będzie. Ale chwilowo... O, ten jeszcze. Jezus. Ale chwilowo tak jak jest, tak już tak będzie. To jeszcze nie complete? Dobra, zobaczmy. Tu byliśmy, tu byliśmy, wszędzie byliśmy. To jak to mam tu wejść? A, no tak. Ja to jednak mało mądry jestem. Przed chwilą byłem tutaj i patrzyłem. A teraz nagle się zastanawiam, gdzie ja niby mam iść.
Doc Ock sure takes his security seriously.
No tak, jak mówiłem, jakąś strzelaninkę będę musiał zagrać, ją nagrać zapewne. E, a oczywiście wy też możecie podawać na, na prywatnych wiadomościach e, wasze pomysły. Ja jednak e, chwilowo korzystam ze swoich, ale z waszych, waszych propozycji również skorzystam zapewne.
What's this? A secret exit? That Ock full of surprises.
Ojoj.
Come on, Spider Bum.
To było głupie, spadłem do prądu i takie ojoj. Okej, ta zniszczona. O, ta mnie chyba nie lubi. No, ale nie łap tego, ty to tam masz to rozwalić. No. Tak to miało być. Ale bo mi zaraz zgaśnie to. A wolałbym jednak to mieć. To można rozwalić? Fuck, myślałem. Pul, gdzie jest pul? O, jest. Ojoj. Giń. Giń. Dobra, to zniszczone.
No nie, zużył mi moją supermoc. Kurde, no nie zip, tylko shoot. No, nareszcie. A dlaczego my nie mamy? Bo wiecie, yy, taki ktoś jak na przykład yy, Batman miał swojego, no nie tyle pomagiera, a no to, to był pomagier. Yy, yy, miał swojego pomagiera, a my taki, takiego, taki, takiego, taki, takiego czegoś nie mamy. Dlaczego? Ja się pytam dlaczego. Czy my jesteśmy jacyś wyjątkowi, czy coś w tym stylu? Przecież jesteśmy tacy sami jak inni. Jesteśmy super bohaterami, a jednak... A jak jednak nie dostaliśmy możliwości, aby mieć pomagiera jakiegoś mniejszego pająka, czy coś w tym stylu. O, mission complete! No to dziękuję wam za oglądanie. Mm. Łapki mile widziane i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!